Adam Bubiłek, dyrektor Brzeskiego Centrum Kultury. Witam w Radiu Plus.
Witam serdecznie.
Temat wiodący na dziś to Corda Cordi. Słucham w takim razie, jak będzie wyglądać w tym roku.
To znaczy Corda Cordi zawsze ma ten sam...
Kryzys na przykład odciśnie się, będzie wielkopostnie.
Nie no, kryzys się nie, nie odciśnie się, jest ogromna ilość uczestników, która zjeżdża do brzegu z różnych województw. Impreza jest wymiar- realizowana w wymiarze ogólnopolskim, a więc z listy uczestników można wymienić tutaj uczestników z takich województw jak pomorskie, małopolskie, kujawsko-pomorskie, bardzo duża ilość z Dolnego Śląska, jak i z Opolszczyzny. Startować w części konkursowej będzie pięćdziesiąt siedem podmiotów artystycznych, chórów, schol, solistów, co daje ogólną sumę około pięćset siedemdziesięciu uczestników. Zważywszy na fakt, że niedawno realizowaliśmy też imprezę, która swego czasu w zamiarze miała być imprezą powiatową Przegląd Kolęd i Pastorałek, do której to imprezy zgłaszało się regularnie trzydzieści pięć, trzydzieści dziewięć podmiotów artystycznych, a zgłosiło się osiemdziesiąt dwa podmioty. To daje coś do myślenia, że jednak ci uczestnicy, w większości pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent uczestnicy, którzy z roku na rok przyjeżdżają do brzegu, no ufają nam, że przyjeżdżają po prostu z dużą chęcią i chcą po prostu startować, bo jest specyficzna atmosfera. To nie jest typowy, jak to się mówi, wyścig szczurów o nagrody. Nie przyjeżdżają tutaj reprezentanci, piosenkarze czy zespoły tak zwan-, tak zwanych stajni piosenkarskich, czyli klubów piosenkarskich, aby, jak to się mówi w cudzysłowie, wyjmować nagrody. Przyjeżdżają pośpiewać, tak.
Podreperować C V, tak.
Tu akurat podczas Corda Cordi jest o tyle fajna atmosfera, że te zespoły wychodzą przed Brzeskie Centrum Kultury w okolice Kościoła Świętego Mikołaja i koncertują. Jest bardzo...
To ułatwia kontakt, że tak powiem, z mieszkańcami?
Oczywiście, zwłaszcza, oczywiście, że tak.
Bo to często jest tak, że, że festiwal piosenki religijnej to jest tak, uczestnicy świetnie się bawią.
Zamyka się niekiedy w sam... Nie, nie. Tu... Tak, tak, ale niestety tu chodzi o to, żeby naszym mieszkańcom pokazać, że takowa impreza odbywa się w naszym Centrum Kultury i z reguły nikogo nie namawiamy, po prostu stoją sobie pod Brzeskim Centrum Kultury z bębenkami, z gitarami, śpiewają schole, ludzie wychodzą z kościoła, obserwują i włączają się w to, bo są to znane po prostu utwory. Zwyczajowo zawsze co roku chcemy tej młodzieży również pokazać jakąś gwiazdę, żeby czegoś się nauczyła, podpatrzyła.
I, i zapraszamy wykonawców, którzy prezentują utwory nurtu właśnie piosenki religijnej. W ubiegłym roku była Laura Szafran, wcześniej Grażyna Łobaszewska, Jacek Kamiński. No, wykonawców było wielu. W tym roku poprosiliśmy Marka Bałatę, który, którego poznałem podczas koncertu w Jazzu nad Odrą w dwa tysiące szóstym roku w Brzegu zakoncertował. No jest to genialny wykonawca o absolutnym słuchu. Raz, że jest znakomitym y, śpiewakiem jazzowym, wykonawcą jazzowym, również znakomitym grafikiem, malarzem i bardzo ciepłym człowiekiem przy tym. Będzie prezentować utwory do tekstów Jana Pawła drugiego, jak i pieśni eucharystyczne i co ciekawe, na podkładzie stowarzyszenia właściwie zespołu jazzowego. Także no, ten konglomerat może być ciekawy. Zresztą takie próbki z dwa tysiące szóstego roku, pamiętam, zostały na stojąco standing ovation odebrane przez publiczność. Także będzie to dobry wzorzec do naśladowania dla tych młodych ludzi, którzy do nas przybędą.
Mówi pan młodych ludzi. Rozumiem, że większość uczestników Corda Cordi to, to ludzie młodzi, jeśli nie wszyscy, tak?
To znaczy tak, bo podzieliliśmy to na...
Osobom starszym niekoniecznie chce się tłuc do brzegu i, i, i śpiewać publicznie, tak?
Powiem tak, że ludzie starsi również przyjeżdżają do nas, bo w tym roku akurat nie, ale w ubiegłym roku mieliśmy zespoły dorosłe również, także nie unikają.
Mhm.
Być może po prostu termin jest no, nieprzyjazny dla pewnych, mówię, grup i stąd też występują uczestnicy w kategoriach dziecięcej i młodzieżowej. Ale z tym, że ta młodzieżowa, no to już jest taka momentami do dwudziestu pięciu lat.
A jak pan ocenia poziom takiego religijnego śpiewania z perspektywy lat organizowania Corda Cordi?
To znaczy poziom jest dosyć wysoki, trzeba przyznać. Ludzie przyjeżdżają przygotowani.
Bo to czasem narzeka się na to, że, że piosenka religijna czy muzyka chrześcijańska, tak szerzej mówiąc, czasem ma średni poziom.
To znaczy jest to może mylne, bo z roku na rok obserwuję, od dwa tysiące trzeciego roku jestem dyrektorem Brzeskiego Centrum Kultury i mam jakąś tam skalę porównawczą, poza tym z zawodu jestem muzykiem.
Mhm.
Także w tych przeglądach uczestniczę dosyć czynnie, dlatego że jestem jurorem i mam tą skalę porównawczą. Poziom jest coraz wyższy, co bardzo cieszy. Zresztą mówię na przykładzie nawet tego przeglądu kolęd i pastorałek, który może być takim peryferyjnym. No, a zaśpiewam sobie kolędę. No tak nie jest. Robią to, y, interpretują różne aranże nowe, po prostu istnieją, y, po prostu towarzyszą tym piosenkarzom, także próbują pracować twórczo przy tym wszystkim. No i tu rola też i tych klubów piosenki, a w przypadku Corda Cordi, no schole, które istnieją przy, przy kościołach, przy parafiach, też prowadzone są przez no, fachowców.
No to ciekawe zdanie, bo właściwie bardzo często muzycy załamują ręce, że w szkole muzyki już nie uświadczysz i że ogół społeczeństwa coraz bardziej dębowe ucho posiada.
To znaczy w szkole tak, ale ja mówię tu o scholach działających przy parafiach, które prowadzą siostry zakonne czy księża, yy, grupujące po prostu młodzież, która chce yy, pośpiewać i ona czynnie uczestniczy w mszach świętych i pracuje nad sobą.
W parafiach.
Natomiast no, szkoła rzeczywiście, przedmiot pod nazwą sztuka, no jest to dla mnie enigma.
A jaką, jaka muzyka dominuje na, na, na Corda Cordi? No, wspomnieliśmy o tym jazzie, wcześniejsi wykonawcy no, też y, ciut inne brzmienia proponują.
Powiem tak, no, soliści to wiadomo, śpiewają sobie do akompaniamentu, który gdzieś tam na płycie C D jest y, zapisany. Natomiast duża ilość jest zespołów. Nawet do, mamy zgłoszenia zespołów, jak przykład zespołów z Bielawy, które do, do ich ilość uczestników dochodzi do czterdziestu osób. Jest to show, jest to śpiewanie takie na modłę amerykańską, z ruchem scenicznym, w strojach dosyć fajnych po prostu. Jest bardzo fajny zespół Akaty z Namysłowa, który już, o ile pamiętam, chyba dziesięć, dziesięciokrotnie występował, który nawet dwa lata temu prezentował muzykę religijną w konwencji hip-hopowej. Także dużo instrumentów, przeszkadzajek.
Czyli to nie jest tak jak muzyka religijna.
Nie jest to taka sztywna muzyka religijna, taka jak, jak, jaką gdzieś tam słyszymy śpiewanie w kościele. Jest to bardziej traktowane estradowo. No i interpretacje naprawdę są różne, niekiedy prześmieszne.
Dobrze, to skoro mam wrażenie, pozachęcaliśmy troszkę przynajmniej część nas, naszych słuchaczy, niekoniecznie tylko z brzegu, to powiedzmy o terminach.
No, festiwal rozpoczyna się dwudziestego ósmego lutego. Tutaj taki jest program. O ósmej trzydzieści jest msza święta rozpoczynająca festiwal w kościele pod wezwaniem Świętego Mikołaja. Od dziesiątej do dwunastej trzydzieści są przesłuchania, jest to pierwsza tura przesłuchań. Następnie uczestnicy mają obiad. Od czternastej do osiemnastej jest druga część przesłuchań. O godzinie dwudziestej trzydzieści będzie ogłoszenie listy uczestników, którzy zostaną zakwalifikowani do koncertu, niedzielnego koncertu laureatów oraz odbędzie się koncert gwiazdy, czyli Marka Bałaty z jego kwintetem. pierwszego marca w niedzielę O dziewiątej odbędzie się msza święta w kościele Świętego Mikołaja, sąsiadującą notabene z Brzeskim Centrum Kultury. I
Rozumiem, że, że tak powiem, muzycy dają znać o tym, że to msza związana z... Więc jak ktoś chciałby posłuchać czegoś ciekawego, to rozumiem, to też jest dobre miejsce, tak?
oczywiście, tak, oczywiście. I o godzinie dziesiątej jest już koncert laureatów dwunastego festiwalu z udziałem oficjeli, którzy będą wręczać nagrody w tym roku akurat do dosyć fajny klimat w kwestii zasponsorowania nagród ze strony przewodniczącego Rady Powiatu po raz pierwszy. No, starosta co rok funduje nagrody, Wyższa Szkoła Humanistyczno-Ekonomiczna, również proboszczowie brzeskich parafii, także dostajemy również od brzeskich piekarzy wypieki, którymi częstujemy przy, przybyłą młodzież w naszej kawiarni. Również zakupujemy napoje, bo niektórzy po prostu przyjeżdżają z daleka i chcą się jeszcze do, jakoś tam przed występami posilić. Oczywiście zapewniamy miejsca noclegowe, z którymi no, mamy problemy, bo tej bazy noclegowej w Brzegu.
No tak, jak jeden tylko zespół ma czterdzieści osób, a wspomniał pan. <laughs>
No, do zakwaterowania, mówiąc szczerze, to w tym roku mamy sto osiemdziesiąt dwie osoby. I to muszą być tanie noclegi, a z tym jest problem. <laughs>
Bardzo dziękuję za spotkanie. Zapraszamy w takim razie do Brzegu.
Dziękuję bardzo.